Cześć, witam na kanale infouprawa. Dzisiaj o uprawie papryki w lipcu i w sierpniu. O według mnie błędach w uprawie, które można popełnić, o tym, co z nią teraz robić, czym ją nawozić, jak podlewać, jak pielęgnować. Bardzo ważny filmik dla papryki, posłuchajcie. No i wszystkie informacje o uprawie papryki są też dostępne w mojej książce Jak uprawiać warzywa. Jest to książka o uprawie aż sześćdziesięciu czterech warzyw. Teraz są bardzo dobre promocje, zapraszam do zakupu moich produktów na infouprawa kropka p l i na Allegro. Mam papryki w tunelu, jak również mam papryki bez osłon. Papryka to jest warzywo psiankowate, tak jak pomidor. Z jednej strony papryki mają więc podobne wymagania, podobnie je się uprawia, jednak one się od pomidorów w niektórych kwestiach różnią, między innymi odpornością na choroby, ale o tym za chwilę. Teraz jest u mnie największy atak szkodników na papryce, wam polecam też się papryce przyjrzeć. No mnóstwo mszyc jest. Są różne naturalne środki jak Multi-Insect, Emulpar dziewięćset czterdzieści E C, którymi właśnie można szkodniki zwalczyć. Oczywiście to żadna reklama płatna nie jest. No ja muszę oprysk powtórzyć. Ale warto o tym wspomnieć, że żeby mieć piękne papryki, nie trzeba używać chemii. Przy pomidorach też nie trzeba, są też różne środki i tak dalej, ale wiecie, o co mi chodzi. Ogólnie rzecz biorąc, to ja papryki praktycznie nigdy nie pryskam na choroby, bo papryka tak u mnie nie choruje. Może ona sobie rosnąć obok pomidora, który już jest padnięty, a ona będzie zdrowa. Są oczywiście też choroby papryki, jednak u mnie pojawiają się one bardzo rzadko. Warto jednak papryki stale obserwować, no bo ten rok jest bardzo trudny i już są różne choroby warzyw, a będzie niestety coraz gorzej. Co do szkodników, to tutaj atak szczególnie w tunelu był i jest nadal bardzo duży. Pielęgnacja papryki. Zdjęcie. To jest pęd główny. To są ogonki liściowe. To jest pierwsze rozwidlenie. Bo papryka sama się rozdziela, że no był jeden pęd, a potem są załóżmy dwa, trzy, cztery pędy. I między pędem głównym a ogonkiem liściowym rosną następne pędy, które według mnie są niepotrzebne. Co prawda tam będą plony, ale zostawienie tak dużej ilości pędów jest według mnie błędem, szczególnie w przypadku papryki słodkiej. No bo ogólnie te owoce będą mniejsze, co w przypadku właśnie papryk słodkich może mieć szczególne znaczenie, jak również no, w każdej papryce takie duże zagęszczenie zwiększa prawdopodobieństwo chorób. Nawet jak jest to prawdopodobieństwo małe, to i tak no, jest większe. Więc, więc ja polecam usunąć te pędy, liście, a zostawić te pędy rozwidlające się. Można pomyśleć nad usunięciem pędu tego, który się rozwidla, jak są załóżmy cztery pędy i usunąć jeden, zostawić trzy, wtedy papryki na pozostałych pędach będą większe, ale to już jest decyzja indywidualna. W przypadku papryk ostrych tego nie trzeba robić, bo i tak no, te ostre będą i tak odpowiedniej według mnie wielkości. W przypadku papryk słodkich, no to to już jest sprawa właśnie dyskusyjna. Tutaj zwracam uwagę na to, na co już kiedyś zwracałem, że dobrze by było, gdyby na pierwszym rozwidleniu nie było kwiatów, nie było owoców. Żeby siła rośliny skupiła się bardziej na dalszym wzroście, co ogólnie zwiększy plonowanie. Bo to nie jest tak, że no jak zostawicie pierwszy owoc, to, no to plonów nie będzie, czy też pierwsze owoce, bo różnie jest, czasem jest jeden kwiatek, czasem jest tych kwiatów kilka na pierwszym rozwidleniu. I to nie oznacza, że plonów nie będzie, ale wtedy wzrost się zmniejszy. Też to może zależeć od odmiany, ale spójrzcie sobie tutaj.
Papryka skupiła siłę na tych paprykach, szczególnie dla niej taka spowalniająca wzrost była papryka właśnie na pierwszym rozwidleniu. I tutaj będziemy mieli trzy papryki, ale ona nie urośnie tak, jak powinna, nie wyda takich plonów, jakie by mogła wydać. Każdego to jest decyzja. Ja zostawiłem na niektórych krzakach te pierwsze papryki, żeby wam to jeszcze bardziej pokazać. Są oczywiście odmiany, u których jak zostawimy ten kwiat, a później owoc, to i tak one będą dobrze rosły. Wydadzą bardzo dobre plony, szczególnie odmiany słodkie, ale u mnie w większości ten kwiat został oberwany i wam też to polecam. Usuwanie liści. Ja teraz usuwam liście, te ogonki liściowe poniżej pierwszego rozwidlenia. Za około trzy tygodnie tych liści już wcale nie będzie, że nie będzie żadnych po, poniżej właśnie tego rozwidlenia. Będzie to wyglądało tak jak tutaj, że nie ma żadnych liści poniżej. I teraz ja usuwam tak około trzy cztery liście, za kilka dni usunę sobie następne. Na górze liście zostawiam. Tutaj to nie traktuję jako błąd, zostawienie tych liści, ale zauważyłem, że papryka lepiej zaplonuje, gdy te liście pod pierwszym rozwidleniem usuniemy. Oczywiście w odpowiednim czasie, no bo jak jest mała, no to nie, ale jak jest właśnie takiej wielkości jak tutaj, to już można. Podlewanie papryki jest podobne jak podlewanie pomidorów. W chwili obecnej w gruncie podlewam paprykę tak co około trzy dni. To też zależy od pogody, no bo może być i co pięć dni, jak jest właśnie pochmurnie. Ale tak latem można przyjąć, że podlewanie w gruncie co trzy dni. W donicach podlewanie latem jeden albo nawet dwa razy dziennie, bo tutaj niestety podlewanie jest częstsze. Można przyjąć, że na jeden krzak przypada tak około dwa do czterech litrów wody. No teraz jak nie ma tak upałów, to dwa trzy litry wody. Nawożenie latem papryki jest u mnie takie same jak w przypadku nawożenia pomidorów, czyli mniej azotu, więcej potasu. Po, tutaj właśnie potas jest bardzo ważny. Możecie stosować nawozy do pomidorów, bo one nadają się również do papryki. Na przykład Substral Magiczna Siła do pomidorów, Planton P, Uni P K, Kristalon pomarańczowy. Z takich własnych nawozów to można sobie zrobić choćby nawóz z żywokostu. No i ja mam co roku piękne zbiory papryki. No, akurat się tutaj chwalę, ale te papryki i słodkie, i ostre po prostu pięknie na tych krzakach wiszą. I to nie jest tak, że ja daję im mnóstwo nawozu. Ważniejsze było przygotowanie gleby. Tam dałem podłoże punktowo. Też dałem obornik granulowany i tak dalej. Były o tym również filmy. Ale wspieranie papryki, szczególnie teraz w momencie jej, miejmy nadzieję, obfitego plonowania, to zauważalnie zwiększa plony. I uwaga, poprawia smak papryki. Więc nawożenie teraz latem tak ze no, trzy razy w odstępie siedmiu do dziesięciu dni jest dla tych papryk bardzo przydatne. Dostarczymy im składników pokarmowych, to zwiększy też ich, ich kwitnienie, te owoce będą większe i tak jak powiedziałem, będą smaczniejsze. W uprawie papryki może wystąpić sucha zgnilizna wierzchołkowa. To jest taka choroba, jaka występuje też na pomidorach. Czyli ten niedobór wapnia spowodowany z różnych przyczyn, ale niestety sprawiający to, że na owocach pojawia się taka czarna piętka.
Na pomidorach sucha zgnilizna występuje zdecydowanie częściej, chociaż to też nie jest tak, że zawsze u Was co roku wystąpi. Na papryce to się dzieje u mnie przynajmniej stosunkowo rzadko. Część osób mi to zgłasza, ale no ten rok jest też, słuchajcie, taki dziwny. No zauważyłem, że wiele warzyw u wielu osób ma braki wapnia i polecam raz teraz opryskać papryki wapniem. To jest po prostu dostarczenie roślinie wapnia, więc tego się nie macie co obawiać. I to są na przykład środki Help Plant C A, Wapnowit Turbo, Saletra wapniowa. Zapylanie. U mnie nie ma z tym problemów nawet pod osłonami. Dużo lata w cudzysłowie zapylarek, więc się bardzo z tego powodu cieszę, ale co roku no, wiele osób zgłasza mi problemy takie, że papryka kwitnie, a nie owocuje. No przy okazji powiem, że podobnie jest z bakłażanem. I to może być kwestia właśnie braku zapylenia. Jak więc macie taki problem z paprykami, że słabo wam owocują, to polecam zapylać kwiatki, wspomagać je borem. Ten bor jest tutaj bardzo istotny i są takie środki, które można sobie kupić, to jest na przykład Pylikol czy też Betokson. Kiedyś również kupowałem sobie środek z apteki o nazwie Borasol i rozcieńczałem go z wodą w proporcji siedem i pół mililitra na jeden litr wody, a następnie pryskałem nim kwiatki. No i takie zapylanie może się okazać kluczowe dla waszego plonowania, właśnie gdy jest problem z tym zawiązywaniem się owoców. U mnie, tak jak powiedziałem, z tym jest dobrze, ale no gdyby nie było, no to bym pryskał borem po kwiatkach dwa trzy razy w tygodniu do momentu zawiązania się owoców. No i później będzie też ogławianie papryki. Dzięki ogławianiu zwiększa się prawdopodobieństwo, że owoce na krzaku dojrzeją i też te owoce będą większe, bo krzak poświęca energię właśnie na te papryki, które zostały. No i tutaj krótki cytat z mojej książki Planer Warzywnika. Ogławianie papryki. Polecany termin to mniej więcej między połową sierpnia a początkiem września, trzydzieści czterdzieści dni przed ostatnim planowanym zbiorem. Usuwamy wtedy wierzchołki pędów, wszystkie kwiaty, jak również bardzo małe owoce. Ja usuwam te niedawno zawiązane papryki. Czasami jednak odstępuję od tej reguły, szczególnie gdy wydaje mi się, że powinna być dobra jesień, a mam odmiany o małych owocach. Wtedy te małe owocki sobie zostawiam, a czasem nawet kwiaty. Gdy mam odmianę o dużych owocach, to przeważnie wykonuję ogławianie w odpowiednim terminie. No i powiem Wam jeszcze, że no, później też może być zimowanie papryki, więc to też można sobie te owoce zostawić dłużej, żeby bez ogławiania, bo można przezimować paprykę, o czym też będą filmy. No i powiem tutaj jeszcze, że przy paprykach słodkich, jeżeli tych papryk jest za dużo, to czasami decyduję się na usunięcie niektórych, żeby te papryki, które zostały, były większe, bo lubię takie właśnie spore słodkie, ale to omówię już bardziej, jak już będzie ten moment. No i czasami jest tak, też tak sporo osób ma z pomidorami, że mamy na dole pięknie, tych owoców jest sporo, tych papryk, tych pomidorów jest sporo, a na górze już one się tak nie zawiązują. Warto zbierać papryki regularnie, to sprawi, że krzak bardziej będzie chciał też owocować, żeby te następne plony były. Jak również, no jak macie taki właśnie problem, no to też warto te papryki wspomagać borem. No i to by było na tyle. Obserwujcie wasze papryki i jakby co to reagujcie. O papryki no trzeba trochę zadbać, ale za to one mogą się wam odwdzięczyć sporymi plonami. Napiszcie, jak tam u was właśnie rosną papryki. No u mnie z tymi szkodnikami jest, jest problem. Mam nadzieję, że w dniu dzisiejszym już tego, znaczy w dniu jutrzejszym, bo będzie oprysk tutaj pod wieczór, o, oczywiście po oblocie pszczół. To warto też o, o tym wspomnieć, żeby o nasze pszczoły i inne zapylarki dbać, żeby im krzywdy nie robić. Będzie u mnie właśnie oprysk na szkodniki papryki i mam nadzieję, że już jutro tych szkodników na papryce nie będzie i one będą sobie swobodnie rosły, bo no szkodniki, no nie ma co mówić, osłabiają wzrost i osłabiają plonowanie warzywa. Dziękuję za uwagę, dziękuję za postawienie mi wirtualnej kawy, to też mi bardzo pomaga. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.